Cześć, jestem Paweł, jestem wiceprezesem S K N Energetyki.
A ja jestem Ola, jestem koordynatorką do spraw merytorycznych projektu Energy Week. Energy Week to największa cykliczna konferencja naukowa o charakterze energetycznym, organizowana przez Studenckie Koło Naukowe Energetyki.
E, Już piętnastego maja zapraszamy Was na dzień promocyjny Energy Weeka, gdzie możecie spotkać nas na Spado, nas, jak i również naszych partnerów i dowiedzieć się nieco więcej o wydarzeniu.
Tak, a już we wtorek rozpoczniemy uroczystą inaugurację wydarzenia z udziałem Jego Magnificencji Rektora Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie oraz z udziałem doktora Przemysława Ligenzy, czyli prezesa Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.
Tak jest. E, Później czekają nas trzy dni intensywnych prelekcji, paneli, e, i wykładów o tematyce energetycznej, więc jeśli jesteście zainteresowani taką tematyką, szczególnie transformacją energetyczną, nowymi technologiami, czy też po prostu biznesem i energetyką, to serdecznie zapraszamy.
Tak, i wszystko to odbędzie się z udziałem ekspertów z branży energetycznej, także zapraszamy Was do śledzenia naszego wydarzenia na Facebooku, naszego fanpage'a i właśnie na aulę spadochronową, gdzie będziecie mogli się dowiedzieć więcej o naszej konferencji naukowej.